Manchester City w Anglii, Real Madryt w Hiszpanii, Inter Mediolan we Włoszech, Paris Saint-Germain we Francji i Bayer Leverkusen w Niemczech. Do czego to potrzebne? Za chwilę się dowiemy. Cześć, witam Was na kanale Kuba Football, a w dzisiejszym odcinku rozegramy sobie turniej pomiędzy wszystkimi zespołami mistrzowskimi z sezonu 2023-2024. A więc mamy tutaj z Anglii mistrza Manchester City, mistrza Niemiec Bayer Leverkusen, mistrza Włoch Inter Mediolan, mistrza Francji Paris Saint-Germain i mistrza Hiszpanii Real Madryt. Będziemy wszystkimi zespołami, także zaczynamy. Jeżeli chcielibyście zobaczyć taki odcinek z wszystkimi zespołami mistrzowskimi, ale dodatkowo dodałbym wtedy Jagiellonię jako mistrza Polski, to zostawcie komentarz o treści Jagiellonia. Jeżeli byście chcieli turniej wicemistrzów, to także możecie napisać komentarz. Każdy komentarz jest mile widziany. I pierwszy mecz, starcie wicemistrza Niemiec z mistrzem Francji i 1-1. Także tutaj nie rozstrzyga nam się totalnie nic. A strzelcami Boniface oraz Fabian Ruiz. I kolejny mecz widzimy tutaj, że mamy Real Madryt, który zmierzy się z mistrzem Włoch Interem Mediolan. I także mamy remis 1-1, na razie bardzo wyrównany turniej. Vinicius Junior dla Realu Madryt, a dla Interu Mediolan Marcus Thuram. I kolejny mecz. Mistrz Włoch, mistrz Niemiec, Inter, Bayer Leverkusen, debiut, a nie, nie debiut, żaden debiut. I mamy 1-2, także pierwsze 3 punkty zespołu z Niemiec, Barella dla Interu, dla Leverkusen Xhaka oraz Boniface, czy tam Boniface, jak kto uważa. Jeszcze nie grał Manchester City, może w tej kolejce się to zmieni. Paris Saint-Germain i Manchester City, także starcie zespołów, które mają katarskie korzenie. I Manchester City 1-3 przegrywa PSG mecz. Znowu bramka Fabiana Ruiza, a dla Citizens Erling Haaland, Phil Foden i Kyle Walker. Kolejny mecz przed nami, tym razem powtórka finału z 2023 Manchester City Inter Mediolan. I tym razem Inter Mediolan, niespodzianka, Erling Haaland, dwie bramki, Inter Mediolan. Także zdobywa dwie bramki Marcus Thuram i jeszcze trzecia Lautaro Martinez, kapitan. Przechyla szalę zwycięstwa na korzyść mistrza Włoch.
Mamy mecz Bayeru Leverkusen z Realem Madryt. Bayer 4 punkty, ale Real Madryt rozegrał tylko jeden mecz. Ten mecz wyjaśni nam, kto jest lepszy, a lepszy jest Real Madryt. Królewscy 3-0 wygrywają ten mecz. I mamy bramki Viniciusa, dublet i Rodrygo Goesa. Także Real Madryt nie zawodzi. Każdy zagra z każdym systemem mecz i rewanż. I drugi mecz z rzędu Realu Madryt, tym razem powtórka ćwierćfinału Ligi Mistrzów z tego sezonu. A więc Hiszpania kontra Anglia 1-1, Dawid Alaba i De Bruyne strzelcami. Dajcie także znać w komentarzu, kto waszym zdaniem zostanie mistrzem poszczególnych lig w tym sezonie. Możecie napisać pojedynczo, możecie napisać wszystkie. A mamy teraz Włochy, Francja, mistrz Włoch, mistrz Francji, Inter Paris. I Inter kolejny mecz wygrywa w świetnej formie, są mistrzowie Barella, Mkhitaryan, Lautaro Martinez, a dla Paris Saint-Germain dublet Ousmane Dembele. I mamy mecz na razie, jak na razie wielkiego rozczarowania turnieju Paris Saint-Germain kontra Real Madryt, Parc des Princes. Czy będzie pierwsze zwycięstwo Paris? Nie będzie. W świetnej formie Real Madryt. Fede Valverde razy 2 Rodrygo, Vinicius Junior, a dla Paris Saint-Germain wreszcie strzela ktoś inny niż Dembele i Ruiz, Zaire Emery i z ławki Marco Asensio, który zebrał jedną z najwyższych ocen w tym pojedynku. Także były zawodnik Realu strzela bramkę. I Manchester City, Bayer Leverkusen, oba zespoły po 4 punkty. Tutaj dużo zaważy ten pojedynek. Kto będzie lepszy? Lepszy Manchester City, The Citizens wygrywają po bramkach Rubena Diasza, De Bruyne i Phila Fodena. Zobaczymy, kto zostanie, można <laughs> powiedzieć, mistrzem mistrzów.
Piangi cento notti quando scopri che tu invece non saranno per me.
I teraz mamy mecz Manchesteru City z Realem Madryt, rewanż. Tutaj mamy jakąś czerwoną kartkę, tak, mamy czerwoną kartkę Rodri i Mateo Kovacic wskakuje. Szybka symulacja. I Manchester City górą. Może Kovacic pomógł, a jak nie pomógł, to pomógł Foden i Haaland. I bramka honorowa Viniciusa Juniora.
Voglia di comprarti un'altra rosa.
Forse siamo come fiori,
I mamy starcie Paris Saint-Germain kontra Inter Mediolan. Tu już mamy mecze rewanżowe. I Inter 2-1, Skriniar, Thuram, Dumfries. To są strzelcy bramek. Mam nadzieję, że wreszcie Arsenal przerwie hegemonię Citizens. A tymczasem starcie Interu Mediolan i Manchesteru City. To jakaś czerwona kartka i tym razem Inter Mediolan. A nie, bo w poprzednim meczu też wygrał Inter, pamiętam 3-2. Mkhitaryan, Thuram. To oznacza, że już zbliżamy się bardzo blisko do końca. I mamy Real Madryt, Bayer Leverkusen, bardzo doświadczeni trenerzy. Xabi Alonso, trener Leverkusen, Ancelotti, trener Realu, a tutaj mamy niespodziankę, Jonathan Tah, Florian Wirtz i Bayer wygrywa 2-0. Co tylko świadczy o tym, że to bardzo wyrównany turniej. Drugi mecz z rzędu Bayeru Leverkusen, tym razem Inter Mediolan. Czy pójdzie za ciosem Xabi Alonso? Nie poszedł. 3-3, bardzo dobry mecz. Hoffman, Tella, Schick dla Interu. Mkhitaryan, Barella i Di Marco. Tymczasem mecz Manchesteru City, który zmierzy się z Paryżanami. W pierwszym chyba był remis. A w tym meczu wygrywa Manchester City, który rozpędza się z meczu na mecz. Foden, Haaland, stały schemat tutaj. A dla PSG strzela bramkę wreszcie Kolo Muani. I mamy kolejny mecz Paris Saint-Germain, Leverkusen.
I'm still seeing ghosts. Mental broke, yeah, I was exposed. Seeing vultures eating flesh and
I 2-2 Florian Wirtz, Boniface, Fabian Ruiz i Vitinha.
till my fingers stink.
Także na remis to starcie.
Switching off, I'm stuck in the middle.
Czy mamy jeszcze jakiś kolejny mecz? Mamy kolejny mecz. Inter Mediolan, Real Madryt, San Siro.
Throw the dirt on my name.
Mistrz Włoch kontra mistrz Hiszpanii. I remis 2-2 Luka Modric dla Realu Madryt. Dwie bramki zdobywa i Mkhitaryan oraz Acerbi z ławki dla Interu.
Being broke ain't fun, I need to get rich, need to quit on lips. When we kiss,
I mamy mecz Realu Madryt, który zagra z Paris Saint-Germain.
straight for the mist. Yeah.
I Real przegrywa. Mamy tutaj Kolo Muani, Barcola, Zaire Emery, druga bramka jego, no i Rodrygo dla Realu Madryt. Szok w Madrycie. A teraz mamy mecz Bayeru Leverkusen z Manchesterem City. I czy tutaj będziemy mieli... My mamy remis. Foden i Boniface.
I koniec tego turnieju. Szybki wgląd do tabeli. Wygrywa Inter Mediolan 15 punktów, City drugie, Leverkusen trzeci, Real Madryt dopiero czwarty, najgorszym mistrzem Paris Saint-Germain. Także mistrz Włoch jest najsilniejszy. I jeszcze szybka statystyka. Królem strzelców Marcus Thuram, asystentem Nicolo Barella, czystych kont najwięcej Sommer, chociaż tutaj mamy po jednym, żółtych kartek Kevin De Bruyne i jedna czerwona kartka Rodrigo. Dziękuję Wam za uwagę w dzisiejszym filmie. Subskrybujcie kanał, nie zapomnijcie o łapce w górze. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!